Cześć, siemano, z tej strony MatrixD, a w tym filmie zobaczymy stroje na rok 2016/2017, tak właściwie to na sezon. No ale dobra, bez zbędnego gadania przechodzimy do odcinka. Pamiętaj, jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał. Tak więc na pierwszy rzut pójdzie Real Madryt, więc tak widzicie, tak będą wyglądać te stroje. Znaczy to jeszcze nie jest potwierdzone, ale no tak to wygląda mniej więcej. No i te trzy paski Adidasa nie są już tutaj na karku, tylko są właśnie tutaj po bokach. No i sorry, że są zdjęcia z napisami, ale nie było innych zdjęć. Tutaj jeszcze wam dorzucę jeszcze drugie zdjęcie takie, jak widać, więc chyba ten strój według mnie będzie już tak na 98%. Następny strój to jest Manchester United. Jak widzimy, tak, teraz są przydzielone, jedna strona jest jaśniejsza, druga jest ciemniejsza i tu można znaleźć też trzy paski właśnie po bokach. Więc chyba ogólnie wszystkie stroje Adidasa właśnie będą tak wyglądać, że będą mieć te paski po bokach, a przynajmniej większość. <clears throat> Tutaj jeszcze dorzucę wam drugie zdjęcie. Tak to wszystko się prezentuje. I następnym strojem będzie Manchester City. No to jest już, też to logo jest zmienione, jak widać, <clears throat> na trochę inne, już nie jest takie podobne zbytnio, bo już tam to było z takim orłem, z jakimś ptakiem żółtym, a teraz to jest jakieś inne z łódeczką. No, tamto logo było zdecydowanie lepsze, mi się to nie podoba, przynajmniej według mnie. No i tutaj te stroje też nie mają jakichś mega różnic. Są jakieś tylko dziury takie, można zauważyć, <laughs> śmieszne. No i następnym strojem będą stroje to Juventusu Turyn. No tutaj to się zbytnio nie zmieniło, też nie ma większych zmian, te trzy paski znowu są po bokach, jak można tak trochę zauważyć. No i wyjazdowe stroje prezentują się tak, że są niebieskie takie. I podobnie jak Manchester United, jedna strona jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza. Kolejnymi strojami jest FC Barcelona, no te stroje mi się tak nie podobają, tak szczerze, bo są zbyt jasne te barwy. No i cóż tu gadać, no tak, to sponsor się nie zmienił i tak dalej, no. Tak wyglądają jeszcze stroje wyjazdowe i trzeci komplet. No i przechodzimy teraz do Chelsea. Chelsea tutaj widzimy, że ma granatowe stroje jak zawsze, trzy paski po bokach. I ma też takie, widać takie, trochę słaba jest jakość tego zdjęcia, ale widać też na tej koszulce są takie lwy właśnie. Takie ciemniejsze. Tak to właśnie tutaj jest jeszcze kolejne zdjęcie, też właśnie widać je. No i teraz jeszcze został Bayern. Bayern ma stroje też takie dosyć podobne, klasyczne, biało-czerwone, tylko że głównie jest czerwony kolor, też trzy paski po bokach. No i ostatni został już Arsenal. No Arsenal trochę stroje się tak, no nie ma większych różnic.
Cóż tu więcej gadać co do tego stroju, no. I stroje wyjazdowe będą się prezentować mniej więcej tak, czyli że tutaj u góry będą ciemniejsze, a im niżej to tym jaśniejsze. Tak więc to wszystko na dziś w tym filmie. Pamiętaj o zostawieniu łapki oraz subskrypcji. Trzymajcie się i narka.